Dzień dobry Państwu, witam na krótkiej konferencji prasowej przed sesją Rady Miejskiej w Sieradzu. Zaprosiłem Państwa po to, żebyśmy podzielili się jako radni miejscy wraz z grupą radnych również powiatowych inicjatywą skierowaną do burmistrza gminy Warta, ale także do prezydenta miasta Sieradza, do prezes Sieradzkiej Spółki, Przedsiębiorstwa Komunalnego, ale też do innych organów zaangażowanych w sprawę składowiska odpadów w Bartochowie. Docierają do nas niepokojące informacje po raz kolejny, że występują tam nieprawidłowości związane ze składowaniem nieprawidłowych odpadów w ramach prowadzonej rekultywacji. W związku z tym, uważając, że dla dobra społeczności lokalnej, szeroko rozumianej zarówno miasta Sieradza, które za pośrednictwem spółki jest to zaangażowane, jak i gminy Warta, czy zaangażowanej od strony procesu administracyjnego również organów starosty, ale też interweniującego prokuratora, chcielibyśmy prosić po pierwsze o przedstawienie społeczności lokalnej rzetelnych, skrupulatnie przedstawionych informacji szczegółowo, przede wszystkim radnym Rady Miejskiej w Sieradzu, Rady Powiatu Sieradzkiego, tak żebyśmy mogli poznać szczegóły tych spraw, żebyśmy mieli okazję zapoznać się w detalach z zaistniałą sytuacją i chcielibyśmy również apelować o to, żeby w tej sprawie nie było niedomówień, nie było niedopowiedzeń. Burmistrz Krogulecki opatruje też swoje informacje na ten temat przekreślonym pojazdem przedsiębiorstwa komunalnego, no co budzi sugestie związane z tym, że za te nieprawidłowości może odpowiadać miejska spółka i chcielibyśmy, żeby w tej sprawie komunikacja była przejrzysta, żeby nie było wątpliwości, niedomówień, nieporozumień i wrogości pomiędzy wszystkimi zaangażowanymi podmiotami, bo wszystkie organy administracji publicznej, które w tej sprawie mają coś do powiedzenia, mają mieć wspólny jeden i ten sam cel, to znaczy dbałość o środowisko naturalne na terenie naszych gmin i naszego powiatu. W związku z tym chcielibyśmy apelować też o podjęcie rozmów, wspólnych wysiłków w dobrej wierze po to, żeby te problemy rozwiązać, a nie przerzucać się odpowiedzialnością, ale przede wszystkim, żeby społeczności lokalnej naszego powiatu wyjaśnić w szczegółach zawiłości tej sprawy.
O tę sprawę właśnie postanowiliśmy zapytać adresata pisma otwartego radnych, burmistrza Warty Krystiana Kroguleckiego.
Wojewódzki Inspektorat Ochrony Środowiska w Łodzi, Delegatura w Sieradzu przesłali ostateczne wyniki kontroli. I te ostateczne wyniki kontroli przeprowadzonej właśnie na składowisku odpadów w Bartochowie w sposób jednoznaczny pokazują, że rekultywacja jest prowadzona w sposób niewłaściwy.
Te wszystkie obawy, które mieliśmy, zostały tutaj potwierdzone. Najważniejszym zarzutem jest to, iż na teren nieczynnego składowiska odpadów komunalnych w Bartochowie podczas rekultywacji zostały przywiezione tak zwane materiały niebezpieczne. Tutaj nie będę wchodził w szczegóły, bo to nie miejsce i czas, ale y, oczywiście ja udostępnię tutaj te, te, te wyniki kontroli i jednoznacznie inspektorzy wskazują, że materiały, które były tutaj przywiezione, nigdy nie powinny być przywiezione, bo nie są to materiały obojętne. Są to po prostu materiały niebezpieczne. Jest jeszcze też szereg innych nieprawidłowości, jak, jak chociażby kolejność wykonywania poszczególnych warstw rekultywacyjnych. To też nie zostało zachowane. Kolejnym zarzutem, nieprawidłowością jest to, że firma składowała odpady na tym składowisku, co też nie powinno być miejsce. Po prostu zgodnie z decyzją nie ma możliwości składowania. One od razu powinny być rozdysponowane na tym składowisku w odpowiednim momencie, w odpowiednim czasie, w odpowiedniej warstwie. Ale co najważniejsze, to muszą być materiały obojętne.
W piśmie z Wojewódzkiego Inspektoratu Ochrony Środowiska w Łodzi czytamy, że w związku ze znaczną zawartością oleju mineralnego w badanych próbach odpadów należy stwierdzić, że badane odpady mają charakter odpadów niebezpiecznych. Kontrolowana spółka zgodnie z posiadaną decyzją na rekultywację składowiska odpadów w Bartochowie może przetwarzać jedynie odpady inne niż niebezpieczne. Stanowi więc to naruszenie warunków posiadanej decyzji na gospodarowanie odpadami. O stanowisko zwróciliśmy się do firmy, która prowadzi działania rekultywacyjne. Otrzymaliśmy maila z odpowiedzią. Cytujemy. Wszelkie działania są konsultowane z Inspekcją Ochrony Środowiska, a przywożone odpady są badane przez akredytowane laboratoria. Dwie partie odpadów zostały zakwestionowane przez policję i biegłego. Wątpliwości dotyczą wyłącznie dwóch partii, w przypadku których problem nie wynika z działania firmy, a z ewentualnych problemów technologicznych u dostawcy. Opinia biegłego jest sporządzona w sposób nierzetelny, a badania przeprowadzone w nieakredytowanym laboratorium. Próbki pobrano w sposób niezgodny z prawem. Badania przeprowadzone przez akredytowane laboratoria nie potwierdzają też stawianych przez biegłego sądowego. Biegły w swojej opinii przenosi składowisko odpadów w Bartochowie o ponad dwieście siedemdziesiąt kilometrów od miejsca rzeczywistej lokalizacji. Pragnę podkreślić, że sposób prowadzenia rekultywacji nie wiąże się z żadnym ryzykiem dla mieszkańców, środowiska naturalnego czy jakości wód. Firma dokłada wszelkich starań, aby odpady przywożone na rekultywowane składowisko odpadów były odpadami wysokiej jakości, zgodnymi z powszechnie obowiązującymi normami. Trwa postępowanie prokuratorskie, które wyjaśni, czy doszło do nieprawidłowości. Z uwagi na wagę sprawy w piątkowym programie wyemitujemy całą rozmowę z burmistrzem Warty.